Zjawiają się nieproszone i jest ich coraz więcej. Lubią przyjść mailem lub messengerem, a im jestem starszy, tym bardziej się mnożą. Umarł, umarła. Kiedy dostaję taką wiadomość, myślę, oto kolejna osoba będzie teraz u mnie mieszkała.
The book is uh, Baroque in its variety and in its richness, and also in its form. It's a kind of counterpoint of different, uh, different genres, reporting, essay, philosophical meditations, but the labels are not important and it all harmonizes together. And of course it deals with that most basic subject, the fact that we don't live forever.
W przypadku tematu nie ma, czyli nieobecności, straty, forma jest najważniejsza. Mówię teraz o życiu, nie tylko o pisaniu. Po prostu nie poradzimy sobie z nie ma, jeśli dlatego nie ma nie znajdziemy właśnie formy. Wiola Fischerowa nagle zaczyna pisać wiersze z powodu swojego nie ma. Ktoś inny, tak jak mój ojciec, zaczyna zwiedzać Pragę i zapamiętywać obrazy, bo mój tata też jest bohaterem. No, są tam, są tam bohaterowie, którzy, którzy muszą mieć formę dla swojego nie ma, bo inaczej z tym nie ma sobie nie poradzą.
Sklep po umarłych w Budapeszcie przy Döbrentei utca pod numerem dziesiątym jest czynny codziennie, także w niedzielę. Ma w nazwie pchli targ. Klient spodziewa się staroci, a nie przedmiotów po zmarłych. Chcemy wymazać prawdę, bo łatwiej jest mówić i myśleć kupiłem antyk albo kupiłem stary drobiazg, niż kupiłem dowód śmierci. Może chodzi tylko o ratowanie własnego nastroju, a może o coś więcej? O nasze stałe ulubione zajęcie, właściwie coś, co jest chyba najważniejszą treścią ludzkiego życia. Odsuwanie myśli o nie ma.
The author is very much present, and at different places he very responsibly, meticulously considers his own role, his own ethical responsibility as a reporter.
Uważam, że na wszystko w życiu musi przyjść odpowiedni moment i wtedy, kiedy, kiedy z Wiolą o tym rozmawiałem, czyli mm, lat temu dziesięć, ja bym nie umiał tego tak napisać. To po prostu trzeba do, do, dojrzeć do pewnych, do pewnych rzeczy.
Dlaczego pisze pan książkę o nie ma? Zapytał Dawid Zejski, który przetłumaczył z węgierskiego treść karty pocztowej ze sklepu po umarłych.
Po czterdziestce odkryłem, że nie jestem nieśmiertelny. I coś musiałem z tym zrobić. My, Węgrzy, odkrywamy to zaraz po urodzeniu, zauważył.